Mydło po prostu.
Że y, przyznał się do tego, że mył plecko, plecki Mandziowi i go romnął, nie wiem.
Tak, i Mandzio nagle się uciszył, tak.
Co nie? A widzicie. Jednak była taka sytuacja. Była, była. To co myślicie, że teraz Mandzio jest i mam się go b-, bać? Może teraz tak być dla odmiany, że Mandzio okaże się teraz być impostorem. Może się okazać impostorem. No i wiecie jak będzie. Będzie łubudup. Tu wydaje mi się, że jest bezpieczna strefa. Tak mi się wydaje. Bo dlaczego? Bo tutaj raczej impostor nie ma sensu, żeby wchodził, chyba że kogoś rąbnie. Dobra, to ma sens. Rąbie... O, teraz chyba kogoś rąbnie. To jest ten moment, kiedy się zabija kogoś. Staniemy sobie na drabinie. O, i zostało znalezione ciało.
Dobra, W G Z?
Co tam?
Co tam?
Co tam?
Ja się pytam, zapytam pierwszy, co tam.
Nie, ja się pytam, co tam, bo wychodziłeś z tej live'y, czy
W G Z, co robiłeś?
Ja?
cokolwiek to jest, a tam akurat ciało.
A gdzie? Czekaj, czekaj, czekaj. Zostało to na przejściu, czy gdzie dokładnie?
Nie, było po prawej lekko, ale tak na środku.
Po prawej lekko.
Taki środek prawo, no.
Eee, ktoś tam przechodził obok, czy nie?
Gdzie, gdzie, gdzie dokładnie? Jakie to miejsce?
Mi się wydawało, że ktoś jeszcze biegł wcześniej.
Jakie to miejsce?
E, to jest między kiblami a tymi, tymi teczkami.
Jezu, tam było mnóstwo osób.
No było mnóstwo osób.
Oj, w Mandzio broni W G Z-a?
Mandzio, jaka
Nie
No.
obrona!
bronię, e, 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 nie bronię go, tylko po prostu tam też był Patmas, a to brzmi jak typowy kill Patmasa.
Mhm.
Chciałem tylko to opowiedzieć, nic
Zebo, Zebo,
Ale W G Z
więcej.
Zebo
idealnie
Był też...
ręczniki
wybiegał teraz.
Czekaj,
rzucał ze mną.
Tak.
chwila, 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 ale był, był też M T, czekajcie, czekajcie.
Czyli krótko mówiąc W G...
Dobra, utkaj się.
W G Z jesteś impostorem?
Był też M T E K, nie, nie jestem.
O,
Był też tam M T E K,
A, czyli jest.
podejrzanie brzmi, faktycznie.
on wyszedł najpierw. Gasło światło w tym momencie jeszcze, jak wychodziliśmy razem z M T Kiem. Ja e, zaciąłem się o drzwi, on odbiegł dalej, został tam Mandzio jeszcze, nie wybiegał z nami.
Ale powinieneś zauważyć tego killa i reporta, bo przebiegałeś i idealnie...
I kolej... Ale mnie nie było już tam, były zgaszone światło.
O,
Ale
Jak
Zebo,
faktycznie, trochę...
widziałeś
Nie, nie,
zaczęło gasnąć światło, ja
Zebo.
faktycznie.
pobiegłem od razu w stronę światła.
Ej, nie, ale, ale to jest dobre.
W G Z widziałeś reporta.
Czemu W G Z... Właśnie, powinieneś widzieć reporta, to jest faktycznie...
Ja widziałem
Nie, nie widziałem reporta, bo mnie już
Musiał widzieć.
dosłownie jak wychodziłem.
tam nie było.
Nie, musiałeś widzieć
Nie, ja wołtuję.
Mnie już tam nie było.
reporta, to jest bez sensu.
Nie.
Musiał widzieć, musiał widzieć.
Bez sensu, żebyś nie widział reporta.
Ma, słuchaj, ale po...
No tak, bez sensu, żebyś nie widział reporta.
Wołtujecie za wcześnie.
No mów W G Z.
Nie daliście mi jeszcze powiedzieć nic.
Vote him.
Nie daliście mi
No mów W G Z, no.
Dajcie mu
No
dokończyć.
powiedzieć.
mów W G Z, no.
Został tam Mandzio jeszcze, jako jedyna osoba. I on mógł
A.
Czemu jako jedynego mnie wymieniasz, jak był jeszcze tam
po prostu pod...
Dobra.
M T E K, Patmas i ty?
Tak, był M T E K, ale
Ja przebiegłem.
No.
wybiegł. M T E K wybiegł, wcze- wybiegł wcześniej. Został jeszcze Patmas, ale Patmas e, jeszcze wcześniej wybiegł i zostałeś tam jako jedyny. Jeżeli to w takim razie Kuki zginął na tym przejściu, to jako jedyna osoba zostałeś w tamtym miejscu i wychodziłoby wtedy to na ciebie.
Dobra. A teraz posłuchajcie mnie.
Jeżeli teraz jako ostatnia osoba najeżdżasz na mnie, no to musisz być ty.
Teraz W G Z, Mandzio powiedział, że musiał widzieć reporta, ale niekoniecznie. Ewidentnie mnie nie słuchał, gdzie było
Eee, no to...
Nie powiedziałem słowa niekoniecznie.
ciało, bo było... No właśnie.
Może to jest W G Z i Mandzio i się tak trochę oskarżają.
Mo- może mnie złapało niekoniecznie, bo teraz zaczęli tego, mi giftami spamować, sorry.
Mandzio, Mandzio mi też śmierdzi. Hmm.
Może przetrzymałem przycisk po prostu.
Hmm.
Jeżeli wywołtujecie, to już
E, ten...
Nie, nie wołtujcie na W G Z.
E, no już teraz za późno, pyczku.
O!
Za późno.
Too late?
No, ale ten, jak coś to duży sus na Mandzia, więc uważajcie.
no i
Tak, bardzo. Uważajcie na Mandzia.
Co ja zrobiłem znowu?
Będzie wam mył plecki znów.
Byłeś w nieodpowiednim miejscu w nieodpowiednim czasie, Mandziu. O to tylko chodzi.
Jak zawsze Bladii, a Bladii jest niewinny, bo mnie oskarża.
<laughs>
To wierzę akurat.
E, dobra, dobrze się gra zaczyna. <laughs>
Zamknij mordę.
Klepię go!
Oj, byczki, to było śmieszne w sumie. Musimy uważać na Mandzia w takim razie. Tutaj. O nie, przy wencie, ale pech. <laughs> Wypieprzam stąd, zanim będzie za późno. Zeb, o, Zebo jest spoko. Zebo jest spoko, spoko ziomek.
Yy,
Oby wam się wiodło.
Ciało Bladiego pomiędzy
Dobra, dobra.
Zebo i Bladii był razem.
To
showerem a main hallem.
Mandzio przebiegał.
Tym main...
Słuchajcie, słuchajcie mnie.
Pomiędzy showerem a w drzwiach.
To musiał być, to musiał być, to musiał być albo Miki self-report, albo to musiał być Zebo.
Albo, albo to mógł być też Mandzio.
To jest Mandzio.
Bo jak ja wchodziłem do rekordsów, wychodzi, wychodziłem z rekordsów do showerów, to go widziałem, minąłem go, pobiegłem od razu zrobić to takie zadanie na kładkach.
Tak, przy wszystkich.
No i wróciłem i pobiegłem w stronę main halla, nie wiem,
Ja byłem na adminie, tylko informacji potrzebuję, gdzie było
Dobra.
Ja na main
ciało.
Dobra.
hallu sobie z Bladim chodziłem, wychodziłem, bo widziałem, że Mandzio idzie, sprawdziłem, czy on kogoś zabił. Nie zabił, ale Bladiego za to nie ma.
Dobra, ja, nie, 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 jak ciebie, jak Zebo, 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 jak
A widziałem... Widziałeś Zebo i ja wychodziłem z...
Tak.
mijałem ciebie i Bladiego, ja bym zabił Bladiego, od razu byś miał reporta. A was minąłem i poszedłem na lewo.
Nie, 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 bo ja nie, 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 nie miałbym.
Tak? Szliście na sobie, zestakowani byliście na sobie.
Znów kłamiesz o reportach, to Mandzio.
Mam ci shota, mam ci dać shota, że zestakowani byliście na sobie.
Tak, tak.
Spoko,
Wyślij mi
Mam ci dać
przycinam.
shota w tym momencie.
shota.
Wy już!
Dobra, dobra.
Wychodziłem spod
Ty byłeś na adminie, Nexe?
Switch T V slash Mandzio.
prysznicu, Zebo i Bladii biegli razem.
Nie.
We dwójkę, na prawo.
Widziałeś, widziałeś mnie w meeting roomie?
Nie zwróciłem uwagi.
Zebo!
Tak.
Okej.
Przysięgam ci
Ale środek widziałem, że w pewnym momencie były trzy
Na co mi
na...
osoby.
przysięgasz, no? Dawaj.
Na naszego wspólnie wykopanego czanka.
No. Dobra, kłamie.
No, to jest
<laughs>
Ty zawsze mówisz,
Mandzio.
To jest Mandzio.
że kłamie. Jesteśmy na siedmiu.
Mandzio to impostor. Tym bardziej, że był podejrzewany yy, w poprzedniej.
Nie, jesteśmy na siedmiu. Siedem. Siedem.
Jak to był drugim? To był drugim?
Podejrzewany przez to, że byłem. Byłem w miejscu
No właśnie, byłeś,
Ale mówię
tam.
super.
potem, że...
Byłeś. No
Jedyny argument było,
Nie!
No co jest?
że ja też tam byłem.
No czemu nie na Mandzia?
Był tam również e, był tam
M T nie troluj.
Ale wy trolujecie.
M-Tek, był tam również M-Tek i Patmas.
No.
Na siedmiu się nigdy nie głosuje.
A przecież to Mandzio.
No co ty pier... Ja co to za pierdo...
Zesrałeś się.
Co to za pierdolenie, że się nie głosuje na siedmiu?
Zebo, ja już ci się powiedziałem.
Przecież głosuje się, jak jest wiadomo, kto zabił. Oni chyba zapomnieli, jak jest coś takiego duży sus na Mandzia. No, chyba zapomnieli. No, chyba zapomnieli, że duży sus na Mandzia. No, chyba się komuś tu zapomniało o tym.
Dobrze, Mtek, naprawię światło?
No.
Okej.
No, to ja.
No dobra, no to... W sensie Mtek, ja M T oczyszczam.
Eee, Zebo zginął.
O, ciekawe.
<laughs> No to Mandzio.
Ja jestem, jestem pewien, że to jest Mandzio po tamtej
gdzie?
Ja,
rundzie.
To musi być, za dużo jest na niego.
Jeżeli- ja jeżeli- M T K, M T K. Ja nie wiem, M T K, czy ty wcześniej grałeś w Amonga, ale po twoim awatarze
Grałem.
Nie, nie ma nic za nim banan.
miałem, miałem ciebie za eksperta, a teraz już ciebie nie mam.
Musiałeś to coś od odwalić. No.
Jeżeli ktoś, jeżeli ktoś na mnie krzyczy od samego początku, że to jestem ja, to tej osoby się nie zabija.
M T jest pepegą, M T jest pepegą.
Nie, nie robi się tego i tyle.
No ale właśnie może teraz to zrobię specjalnie, żeby mieć jakby alibi.
Miki, za kogo ty mnie masz? Za kogo ty mnie, Miki?
Ty możesz zagrać na czterysta
Za ciebie?
Za five heada i za five
I Q.
Pat, a co ty byś na kogo
heada.
To jest zero head, to jest zero head.
zagłosował?
Jak bierzesz podstawowy argument, przekładasz go na
Ja nie wiem.
Możesz napisać.
bardziej zaawansowany i tyle.
Aneksę, ty byś na kogo
Jestem,
I żeby
zagłosował?
jestem... Wiecie dlaczego mnie podejrzewacie?
zwalić, że...
Jaki jest powód? Bo mnie jedyną osobę wypytujecie od
I don't give a fuck.
Nie, bo
samego początku. Jeżeli
Nie!
W G Z, W G Z cię...
wypytujecie cały czas jedną osobę,
W G Z cię sosował, z pierwszej rundy wyleciał, Zebo cię sosował i wyleciał.
bo, bo V G Z...
I potem ja jeszcze podałem
No i leci po jednym...
Eee,
dowód z tym.
Dobrze, i nie zauważyliście, że leci po jednym killu
I Bladii był przy tym killu.
ja mam jedną...
Dobra, ale słuchaj, byłeś ty, Mtek, W G Z i Bladii przy pierwszym killu w kiblach.
od tamtej pory? Ale...
Wszyscy nie żyją, Mtek był pepegą teraz.
I V G... V G Z wywołtowaliśmy i od tamtej pory leci po jednym killu. Mitrix, przestań odwalać. Mamy jednego, ja nie jestem drugi.
No nie wiem.
Drugim może być Matra, y, może być Patmas, ale wydaje mi się, że drugim jest Miki, bo też na mnie napierdziela.
Miki jest pepegą.
Ja powiem dlaczego. Nie, nie. Ja wiedziałem, jak ja wychodziłem z rekordsów w tamtej poprzedniej rundzie, miałem Mandzia, yy, poszedłem na kładki i, wychodzę, i idę tam w stronę main hallu i tam jest ciało.
Ale Miki, zrozum, Miki, zrozum, że ja minąłem ich we dwójkę, a później minąłem ciebie.
Generalnie...
Najpierw minąłem ich we dwójkę, a później tego.
Dobra, mało czasu jest.
Przepra-
Ja głosuję na Mikiego.
Głosujcie.
Tfu mi na mordę, ale
Pięć sekund.
Miki.
zgadzam się z nim. No i mój impostor jest wywołtowany.
Miki. No żart, żartujecie, żartujecie, ja pierdzie, naprawdę, zestraliście, naprawdę, nie mogę, nie wierzę.
Pierwsze słowa Nexe ponad trzy rundy.
To...
Nie chce mi się gadać.
Nie wiem, cross z Kasią? Jakiś Miki chce załatwić ci? Mam jej Discorda.
<laughs> Jezus.
O nie.
O kurde.
O kurde, źle się zespiłem. Dobra, ostatnie zadanie mam do zrobienia. To zróbmy już od biedy. Mimo że to jakby nic nie zmienia, ale zróbmy. Ale kurczak Mandzio tam mocno bronił, co nie? Mimo że romnął tak przy wszystkich. To mocno bronił. Mm. Mocno bronił swojej racji. Ale nie udało mu się. No on był najbardziej podejrzany, byczki. Był najbardziej podejrzany. <laughs> Poczekajcie, o, jest perfekt.
<laughs> Jaka kłótnia tutaj X D.
Dowiem się, co wy robicie.
Na...
Drabina ratuje życie.
Tak, na drabinie jesteś nietargetowalny.
A ja
<laughs>
Wow.
questa, już ja mi się z questy skończyły.
Ja się bałem Mikiego i chodziłem po drabinie w górę, w dół i w górę.
A mi się już questy skończyły, więc ja wchodziłem tak samo.
Ja się, no, impostor nie został wygłosowany, więc e, tak, no M T E jest raczej pepegą, bo zamiast gonić mnie i zabić na emergency w tamtej rundzie, to poszedł se questy robić, więc raczej jest crewmate'em dobrym.
No nie ma szans. Ale Nexe za długo żyje.
Dobry argument.
Ale to już jest takie, to jest taki, to jest taki mem, to już... A, no nie wiem.
Gorzej, jeśli to będzie prawda.
No wszystkich wystrzeliliśmy chyba, co byli w kiblach w tej pierwszej rundzie.
Ja byłem jeszcze. Nie, nie, mnie nie strzeliliście.
A, no to widzisz, Patmas. To cię trzeba odwalić.
Ale... Ale słuchaj. W poprzedniej rundzie byłem cały czas po lewej stronie i wy wszyscy byliście z prawej.
Słucham.
I generalnie, no, ciało padło z prawej strony, więc nie mogłem tego zabić w tej poprzedniej.
Ja w poprzedniej nie byłem po prawej, ja byłem na meetingu. Cały, całą rundę stałem przy przycisku.
No, a ja to liczę jako prawą stronę. Bardziej prawo niż lewą.
A, okej. Okej, ma, ma to prawo.
Nie, na razie skip. Mam jednego tylko. To można taski.
No mamy.
No Miki,
Ja już mam
Nie ma sensu,
no Miki.
skończone wszystkie taski.
nie ma sensu kombinować, jest nas za dużo.
No Miki by się tak nie obrzucał z Mandziem, jakby był impostorem razem by byli.
O.
No i że dwóch impostorów to są P P G w ogóle.
Nie no, Mandzio był tym impostorem, po prostu próbował ten. Próbował, wiecie, win-win zrobić. Dlatego próbował to ugrać po prostu. No i tyle. Dobra, chodźmy za Nexę. Nexę, który, któremu się nie chce. Nexe, Nexe, gdzie jesteś? Nexe, Nexe, gdzie jesteś? Nexe, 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 Nexe. Gdzie ten Nexe jest, byczek jeden? Jakie pojebane. O kurde, i tak można wieki robić. O kurczę, ale beka. I tak można w nieskończoność w sumie X D. Co nie? W sensie oni siebie nie zbiją po prostu.
Cześć.
Ale zarąbisty kodzik był.
Jaki był?
A kto robi po lewej?
Miki.
O, Miki, piszemy na czacie, jaki był kod.
O, dobra, dobra.
O, to jest dobry plan. Ale to jest, nie ma sensu.
Uwaga, gotowy?
No.
Czekaj, nie mogę pisać na... Tak, a nie mogę, a nie mogę pisać na ten, ale jest też same zera, zgadzam się.
A, dobra, a.
No już teraz dupa, ale no. Yy, a czekaj, kto zginął teraz w tej rundzie?
Się no, abusing drabiny, no.
Tak.
M T E K, czyli...
Czyli ja z Mikim biegaliśmy po drabinie.
Po drabinie, więc my to nie mogliśmy być, więc albo Nexa, albo Mitrik. Na kogo wy zagłosowaliście?
Na Nexę.
Okej.
Zielona wróżka.
Serio?
Among Us sześć piętnaście. A, dziękuję, dziękuję.
Jak ja naprawiłem, no to co miałem?
Piąteczka dla ciebie, zielona wróżka.
A, no dobra, w sumie racja.
Ja się, no, Abusing drabiny jest to...
Na Twitchu nie działa głos, a włączyłeś ten w mikserze głośności?
Ja poszedłem ciału szukać, ale no...
No, musisz w mikserze głośności podgłośnić, byczku.
wyłączony.
Mówiłem, że za długo żyję.
Ale to-
Nie da się z nimi, Nexa.
Ej,
Ale to jest-
nie da się.
Lasta.
Łatwo.
Ale to jest taki dzień, no jak my się z Patką zabijaliśmy, to też potem było nas cokolwiek stało.
Ten Mandzio, ale to bardziej chodzi o to, że akurat cię W G Z po prostu zobaczył wtedy, jak romnąłeś za pierwszym razem
Ogarnijcie sobie jednego, bo ja gram lasta.
No nie, no gówno widział.
prawdopodobnie.
No, włączyłem światło, on przebiegł, zabiłem za jego plecami.
Był-
A za drugim razem
nawet się nie skapnął.
No wiesz, na
romnąłeś mnie przy Zebo i przy niedaleko Majku, więc miałeś dużo, dużo było na ciebie po prostu takich, wiesz, domysłów i oskarżeń takich.
Było za dużo talku, trash talku było za dużo.
Ale ja się odzywam, bo ja chcę
Mandzio.
Błędu.
content. O Jezu.
No tak, ale w sensie no, Zebo tutaj coś krzyknie, tu, tu krzyknął i wiesz, wyszło taki...
Ja się zawsze odzywam.